Siemano, ja jestem Rawczys i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszej nagrywce zajmiemy się tematem marketu. Pokażę Wam, jak kupować, sprzedawać, jak szukać i na co uważać, korzystając z marketu. W drugiej części tego nagrania pokażę Wam kilka meczków, w jaki sposób w cudzysłowie moglibyście sobie zarobić w tej oto gierce, nie wychodząc tak naprawdę z depozytu. Także, kochani, zapraszam do oglądania. Jak znaleźć market? Musicie udać się do dowolnego depozytu albo w mieście, albo w guildhouse. W inny sposób nie ma sposobu, by wejść na market. Klikamy w skrzynkę depozytu, następnie czwarta ikonka od lewej strony. No i mamy ten oto piękny market. Od razu na samym wstępie widzimy, że mamy kategorie: zbroje, amulety, buty, kontenery. Następnie możemy sobie wybrać przykładowo, jak dajemy armor, klikamy level, czyli. Będziemy widzieć tylko i wyłącznie te przedmioty, które możemy użyć na tym levelu. Aczkolwiek, jeśli chcemy być bardziej precyzyjni i znaleźć przedmioty tylko pod siebie, to klikamy WOS. Wtedy wyświetlają nam się tylko i wyłącznie te przedmioty, które możemy użyć, czyli ja, przykładowo, jako 417 Ed, nic innego, nic więcej, nic mniej, tylko te przedmioty, które mogę użyć. Mamy również ikonki 1H, 2H. Tutaj akurat dla druida zbytnio to się nie przyda, ale dla rycerzy czemu nie? 1H to jest broń jednoręczna, 2H to jest broń dwuręczna. Na dole mamy szukajkę. Poniżej mamy ilość waszego golda, ilość Tibia coinów, oczywiście przycisk jakby można, jakby mogło go zabraknąć, jeśli oczywiście chcielibyście kupić Tibia coiny. Następnie mamy detale, czyli całe informacje. O danym przedmiocie oraz statystyki, jaka wygląda średnia cena nabój, na cel, jaka najniższa, jaka najwyższa, taka statystyczna, jeśli tam kiedyś będziecie się bawić w market, no to bardzo często na pewno wam będzie ona mogła pomagać. Pamiętajcie widzowie, że na markecie niestety jest podatek, minimalnie, czyli przykładowo, jeśli byście chcieli sprzedać item za jeden golda, to jesteście 19 golda w pupę, bo minimalny podatek to jest 20 golda. Podatek jest obliczany od gross profit, czyli od, od profitu brutto. No taka, takie małe finanse tutaj nam wjeżdżają. Fi to będzie podatek, czyli pamiętajcie minimum 20 golda, maksymalnie od gross profitu 100 000 golda. Przykładowo zrobimy tutaj przykład, nie wiem, na grzybach albo nie, grzyby albo na grzybach. Niech będzie na grzybach chcemy sprzedać grzyby za nie, nie ma znaczenia za 10 golda. Jeśli chcemy klikać tak klikamy przyciskiem myszki, no to po jednym nam leci albo przytrzymujemy to tam po prostu leci nam jak sekundnik z shiftem leci nam po 10. A z kontrolem po 100, jeśli po prostu nam się nie chce dużo klikać, a chcemy dużo przedmiotów sprzedać. To na pewno wam to ułatwi rozgrywkę. Plus do tego jeden taki mały myczek. Przedmioty policzalne, czyli przykładowo grzyby, runy, możemy sprzedać w ilości maksymalnej 100. Czekajcie, teraz ja dam sobie nabój maksymalnie w ilości 64 tysięcy. A przedmioty policzalne, czyli po prostu które się nie stakują, to damy sobie. Albino Playta maksymalnie 2000 przedmiotów. W ten oto sposób uniknęliśmy myczków tego typu, że byli oszuści. Kiedyś bardzo często w tym miejscu Amont było napisane przykładowo 30 000, a price Price 1. I często ludzie po prostu w pośpiechu sprzedawali i sprzedawali dany przedmiot za 1 golda. Ja akurat się w to nie nabrałem nigdy w życiu, ale słyszałem, że było osoby, które. Się nabrały. Zapomniałem powiedzieć o najważniejszym. Każdy gracz może kupować i sprzedawać, ale tworzyć oferty tylko mogą gracze z płatnym kontem. Także zapamiętajcie, że na bezpłatnym koncie to w sumie macie naprawdę ograniczone ręce. Pieniążki są pobierane automatycznie z banku, lub jeśli posiadacie hajs w backpacku, to oczywiście w pierwszej kolejności z tego backpacka te pieniądze Wam znikną. Mało tego, mówiłem o podatku, ale nie powiedziałem o maksymalnej kwocie, za ile możemy kupić lub sprzedać item. Jest to kwota 999 000 000 000 999 000 999. 000 000 000 000. Za więcej nie możemy sprzedać ani kupić żadnego przedmiotu, i przy tej kwocie oczywiście podatek będzie 100 000, no bo to jest akurat maksymalny podatek. Mam nadzieję, że mi się nie zminimalizowała Tibiożka, bo nie chcący klikłam ALTI Do tego jeszcze możemy dodać, że każda nasza aukcja trwa maksymalnie 30 dni. Jeśli czegoś nie sprzedaliśmy, to przedmiot zostanie zwrócony do inboxa. Plus do tego możemy wystawić maksymalnie. 100 ofert, nieważne czy sell, buy, 100 ofert max, a w historii naszej sprzedaży maksymalnie 600 ostatnich transakcji. Także widzowie mam nadzieję, że o wszystkich najważniejszych i najpotrzebniejszych rzeczach Wam wspomniałem. Plus jeszcze zapomniałem dodać, że jeśli chcecie sprzedać klikacie tutaj na sell, ilość, cena. Jeśli chcecie być anonimowi, żeby was, wasz nick się nie wyświetlał to klikacie onemouse i tak samo Nabój, także przechodzimy teraz do drugiej części Naszego odcinka, nie będę akurat dzielił tego odcinka na dwie części, no bo w sumie nie ma to najmniejszego sensu Oczywiście jeśli o czym zapomniałem, piszcie to w komentarzach, no bo jak sami dobrze wiecie, ja nienawidzę czytać e, Jakiś tam tibia wiki ani tibiopedii, także ja to wszystko lecę z główki, bez żadnego scenariusza Także druga część Za tą część pewnie nie jedna osoba mnie znienawidzi, ale ja już nie powtarzałem, no nie wszyscy muszą mnie kochać, także w drugiej części skupimy się na skupowaniu itemów. Ja akurat wam wyszczególnie 5 rzeczy, 5 sprzedawców, generalnie 5 kategorii. Na czym możecie zarobić pieniądze? Możecie, ale nie musicie. Wszystko jest zależne na jakim świecie gracie, ile osób na danym świecie skupuje te itemy, no i też ile macie czasu. Bo tak naprawdę często trzeba się z niektórymi osobami bidować, bardzo często, przebijać praktycznie co pół godziny, jeśli zależy Wam, żebyście mieli, można powiedzieć, monopol na rynek na dane przedmioty, lub z botami, bo podobno są w TV boty, które automatycznie przebijają Cię co jakiś czas na markecie. Ja tam nigdy nie wnikałem w. To tak na 100%. Nigdy się nie doszukiwałem drugiego dna, że to boty robią, dlatego że jeszcze na serwerze na rano, jak kiedyś grałem, to tak naprawdę byłem w stanie handlować, skupywać itemy do Rashida i zbierać naprawdę dobry pitos, przez to, że wielu graczy jest naprawdę bardzo leniwy i potrafią niektóre przedmioty sprzedawać nawet o kilka tysięcy taniej, żeby po prostu sprzedać, bo im się nie chce biegać do Rashida. Teraz są takie czasy, że przykładowo na serwerze Tamora. Gdzieś tam coś kiedyś na początku próbowałem robić, ale odechciało mi się, dlatego że jak robiłem swojego, swoją aukcję na bój, to po 15 minutach ktoś mnie przebijał i tak dalej, i tak dalej, i to po prostu było dla mnie mega męczące. No i jak dla mnie to była zwykła, zwyczajna strata czasu, bo jeśli ja mam siedzieć przed tibią i co chwilę kupować jakieś itemy, i co chwilę się przebijać, i tracić na to czas, to szczerze, ja wolę pójść do normalnej pracy i od ręki zarobić niż liczyć na to, że w FTB zarabię w ten sposób, ale wiadomo, zależne na jakim świecie gracie, obczajcie sobie rynek, zobaczcie jak wygląda ekonomia i może nie będzie tak tragicznie jak jest na serwerze Damora w niektórych, przy niektórych itemach, które tam kiedyś skupywałem. Teraz aktualnie w ogóle na markecie nie siedzę, szkoda mi na to czasu, także pierwszą rzeczą, którą możecie skupywać to są itemy do Tamarilla. Ci, którzy nie wiedzą, przede wszystkim skupiamy się na gemach. Yellow, green, fiolet, red, blue, white gemy skupujemy oczywiście taniej, jak najtaniej. Z gemami to jest coś takiego fajnego, że one są bardzo lekkie, czyli nieważne od profesji, możecie ich nakupić dziesiątki tysięcy i na pewno je uniesiecie. Przyku przykładowo do niebieskiego dżina, czy zielonego, skupując itemy, to mamy ten problem, no bo musimy je donieść, stracić więcej czasu. A do Tamorilla jest naprawdę spoko. Teraz przykładowo zobaczymy jeden item, jak wygląda na Damorze. Na przykładowo Blue Gem 5000 Golda. Blue Game leci naprawdę z wielu przedmiotów. Przede wszystkim co mi się tam yy, przypomina, to na pewno na ISAWI leci, na Spectrach leci. Na czym tam jeszcze leci? Chyba na Elfach leci. Naprawdę z wielu potworów te przedmioty lecą. No i co za tym idzie ludziom się nie chce nie chce się chodzić i sprzedawać, więc szukają na markezie. Także blugem, który możemy sprzedać za 5000 golda, zobaczymy, jak wygląda na to może na bój 4202. Jak możecie zauważyć, tutaj jakieś tam osoby się przycinają z cenami. Coś tam wygląda, jakiś tam ruch jest. Także teoretycznie, jeśli uda Wam się skupić jedną sztukę, no to jesteście 800 golda na plus, nie robiąc tak naprawdę nic. Drugim sklepikarzem, którym warto się zainteresować, to jest ESRIK. Patent z tym jest na tyle fajny, że nie każdemu chce się oddawać tomy. Na farminę, także my skupujemy wszystkie itemy zaohelmety, helmety, armory, halberdy, legi, szusy. Teraz, jako taka ciekawostka, pamiętam, jakiś czas temu zao armory były naprawdę tanie. Nabój. Teraz zobaczmy, możemy sprzedać za 14k golda. Nabój je za 10 tysięcy. Czyli, tak naprawdę, jak nam się uda skupić jeden przedmiot to Jesteśmy 3,5 tysiąca na plus. Oczywiście możemy sobie dać troszkę więcej sztuk nabój, aczkolwiek uważajcie z tym. Bo jeśli was będą przebijać, no to będziecie tracić na podatku i weźcie to pod uwagę. Wcześniej akurat o tym nie wspominałem. Teraz podatek cały czas rośnie do 100 tysięcy golda, a kiedyś maksymalnie podatek wynosił 1000, czyli naprawdę to było niebo. to oczywiście to zmienił, no bo chcą pomniejszyć jak, jak najbardziej ilość gotówki na serwerze i żeby te. Handlowanie nie było na tyle opłacalne, żebyśmy kupywali Tibio coiny. Trzecią rzeczą, którą mogę polecić, to jest skupywanie skupywanie diamentów. Dlatego tak samo jak z gemami, są mega lekkie, przykładowo, przykładowo small Safiry 250 golda u każdego jubilera w każdym mieście. Zobaczmy, jak to wygląda na to, może. 250 golda, 180 czyli teoretycznie, jeśli Wam się uda skupić trochę itemów, no to po 70 golda macie na sztukę. I jeszcze wcześniej akurat nie mówiłem, możecie sobie patrzeć na aukcję, żeby się zasugerować, czy dużo ludzi to sprzedaje. 143, 63. No w sumie przy tym itemie szało nie ma, pupy nie urywa. Ale jeśli ktoś ma czas, jak ja cały czas mówię, no to można spróbować. Kolejnym sprzedawcą jest Rashid. Tak samo ja sam dobrze wiem ja na swoim edzie Rashida jeszcze nie mam zrobionego, mimo że tą postacią gram ponad rok. Zatrzymałem się na poniedziałku i w każdy wtorek mówię, że będę sobie kontynuował tego Rashida, no ale jak sami dobrze wiecie różnie to wygląda. Ja akurat jak kiedyś tam skupowałem itemy do Rashida to była Nerana 6 lat temu, to skupiałem się przede wszystkim na itemach z Banuty, czyli Medusa Shieldy Swordy, co tam jeszcze było? Blackse, te itemy głównie skupywałem. Czyli przykładowo, Medusa Shield za 9000 golda można sprzedać. To też był fajny patent, bo naprawdę jak dawałem na bój po 200 itemów, to potrafiłem się w godzinę to zapełnić. To było naprawdę dobre. Teraz zobaczmy za 9000 golda. Możemy sprzedać jeszcze tutaj. Zobaczę, tak, za 9000, żebym nie sfarmazenił, za 7000. Możemy nabój odkupić od kogoś innego. Zobaczmy, również dużo ludzi sprzedaje, średnio 7800, także ponad te 1000 golda na sztuce macie profitu. Zapomniałem powiedzieć na samym wstępie do tej drugiej części. No oczywiście, jeśli chcecie handlować i się w to bawić, to musicie mieć bardzo dużo gotówki, żeby móc inwestować, no to tak jak w życiu bywa, trzeba inwestować i tak samo ostatnim jak dla mnie sprzedawcą już o jeanach nie będę mówił bo tam jest za dużo biegania to sami sobie tam analizujcie yasir skupywanie itemów tanich drogich bardzo dużo ludziom się nie chce po prostu skupywać raczej czekać na yasira się im nie chce i się niecierpliwią ja akurat no to akurat to to już było na damorze przez jakiś czas skupywałem itemy z ulu. przykładowo zobaczmy Ile kosztuje Paw? 245 000 golda jest na do Yasira by sprzedać. O, zobaczmy, jak to wygląda na markecie za 2000 za 210 tysięcy, czyli tak naprawdę 35 tysięcy możemy zarobić na innej sztuce, jak uda nam się kupić od kogoś, widzę, że z transakcji 4 kiedyś, jak jeszcze domu, że grało 600 osób. To tych itemów z Zulu było naprawdę bardzo dużo. Teraz to tak jak makiem zasiał, czyli patrząc na datę, która się skończy, którą mamy, no to widać, że nie ma wielkiego ruchu w tych itemach. Także kochani, nie znienawidźcie mnie za tą drugą część. Chciałem po prostu lekko nasunąć tym nowicjuszom, którzy się chcą bawić w marke na markecie, jak zarobić i tak dalej. Mi się akurat nie chce, mi na to szkoda czasu, ale może kto inny by chciał mieć mieć taką inną zajawkę i na markecie sobie posprzedawać, ale pamiętajcie, patrzcie na ten podatek, ile kupujecie, ile sprzedajecie, i tym bardziej na tych przedmiotów, które ja wam pokazałem, które są drogie, ten podatek nie jest mały, także weźcie sobie to pod uwagę, ile skupicie tych itemów, ile tego podatku zapłaciliście. Czy tak naprawdę w tych czasach jest to opłacalne, to jak dla mnie, według mnie nie, szkoda na to czasu, już lepiej się zająć czymś innym, ale jeśli ktoś ma naprawdę dużo czasu i gra na jakimś innym świecie, gdzie ktoś się w to nie bawi, to może jakoś jakaś alternatywna dorobienie. Czemu nie? Widzowie, jeśli o czymś zapomniałem, śmiało piszcie w komentarzu. Jeśli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję. Skróbcie subskrypcję. <laughs> Oceńcie ten film łapką w górę, w dół. Będzie mi bardzo miło. No i tyle, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, też nie mówiłem o wszystkich itemach, też dam Wam pole do popisu lub nie chcę też podcinać skrzydeł tym, którzy coś tam już kiedyś sobie wymyślili i w sumie może mi się gdzieś tam kiedyś pochwalili i ja po prostu nie jestem taki, że jak ktoś mi coś powiedział, że to skupuję i jest na tym profit, to nie wykorzystałem w tym odcinku, także e, pewna osoba, która mówi, że mnie zabije, jak o tym powiem, to możesz dalej spać spokojnie, także tutaj już aż mnie wyrzuciło z TV, także kochani, ja dziś dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia na najbliższym streamie, jo, jo, jo!